Trybunał Konstytucyjny orzekł, że sąd powinien wezwać do uzupełnienia braków w apelacji także adwokata i radcę prawnego. Jakie znaczenie ma ten wyrok dla środowiska prawniczego?
Myślę, że to bardzo dobre orzeczenie, które Trybunał wydał. Ono po prostu powoduje to, że strona ma dostęp do sądu, bo sam formalizm jest wskazany, ale jeśli on służy uproszczeniu, przyspieszeniu procesu, a nie ograniczeniu w rozpatrzeniu sporu. Oczywiście strony, które idą do mecenasów, oczekują, że to będzie wykonane w sposób dokładny, profesjonalny. I to jest oczywiście bardzo istotne, ale jak każdy, wszyscy się mylą, więc są błędy zawodowe i ten błąd, źle przygotowana apelacja, czy w ogóle pismo do sądu, no też może być obarczone pewnym błędem zawodowym. Na tą okoliczność przecież na przykład w medycynie lekarze powinni być ubezpieczeni, jak wiemy, w krajach rozwiniętych tak się dzieje. Więc tutaj to orzeczenie jest bardzo dobre, korzystne dla tego, który wnosi apelację. Jest szansa, że sąd rozpatrzy merytorycznie sprawę, bo bez rozpatrzenia merytorycznej sprawy nie widzę sobie tutaj takiej sytuacji, żeby można było ograniczyć dostęp do sądu. Sądy są powszechne i dostępne, więc taka konstytucyjna zasada jest tutaj naczelna i bardzo tu trafnie sąd, myślę, ułatwił życie tym wszystkim, którzy chcą mieć ten dostęp do sądu.
Trybunał Konstytucyjny uznał, że badany przepis jest niezgodny z ustawą zasadniczą właśnie dlatego, że konsekwencje dyscyplinowania profesjonalnych pełnomocników ponosił ich klient.
To, że się popełnia błędy, to jak powiedziałem, to każdy popełnia, ale to nie może być powodem do tego, że ktoś będzie pokrzywdzony z tego powodu. Może wystąpić z roszczeniem do pełnomocnika, który obsługiwał taką sytuację, ale to nie powinno być zamknięciem drogi do osądzenia, więc to jest taka, myślę, bardzo ważna na przyszłość sytuacja. I oczywiście artykuł został uchylony, co jest bardzo korzystne. Klient, no, powtarzam, ma prawo do rozpatrzenia swojej skargi czy powództwa szeroko rozumianego, więc oczywiście sądy, szczególnie w tym prawie gospodarczym, dążą przez swoją praktykę prawdopodobnie do ułatwienia sobie życia poprzez odrzucanie wszelkich kwestii drobnych, formalnych, które nie powinny właśnie być tą najważniejszą kwestią, ale najważniejsze powinno być osądzenie sprawy.
Dotychczas, gdy zawierającą braki formalne apelację sporządził profesjonalny pełnomocnik, czyli adwokat, radca prawny lub rzecznik patentowy, sąd automatycznie ją odrzucał, nie wzywając do usunięcia braków. Teraz będzie musiał zawiadomić o brakach także profesjonalistę.